Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a wy witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dniu dzisiejszym, jak tutaj znajdujemy się na CSGO Skinsie, ja na sam start przypomnę wam, że wchodząc z pierwszej linki w opisie otrzymujecie 2,10 oraz 10% bonusu do doładowania. Jak widać po dzisiejszym tytule ogłaszam kolejny konkurs na kanale. 6 razy Navaja Knife, wszystkie nawaje, które wam rozdaję, no widzicie na miniaturce tego filmu, także no co, może przejdźmy prosto do zasad, żeby tutaj nie przedłużać. Aby zgarnąć jedną z 6 kosek, trzeba sobie po prostu zostawić subika z dzwoneczkiem na moim kanale, trzeba zostawić łapkę w górę pod tym filmem, trzeba zostawić komentarz, byle jaki, najlepiej jakiś konkursowy, tak wiecie, żeby był jakiś fajny, o. Na przykład, nie wiem, ale dzisiaj była piękna pogoda, a nie zostawicie sobie kropeczkę. Dodatkowo trzeba dołączyć na Discordzika. No i to są w sumie takie wymagania, nic więcej nie przychodzi mi do głowy. Losowanie odbędzie się dzień przed Wigilią, czyli wszystkie koski rozdamy sobie 23 grudnia. O godzinie streamka Was poinformuję oczywiście na naszym serwerze Discord, także musicie sobie śledzić. No a ze zwycięzcami będę się już kontaktował w wiadomy sposób, wszystko będzie weryfikowane też w wiadomy sposób, tak jak zawsze. Nie zdradzam, jak będziemy tutaj to weryfikować, żeby po prostu uniknąć oszustów. Także to co, przejdźmy sobie dzisiaj do otwierania skrzyneczek. Na sam start jeszcze przypomnę o konkursikach, że doładowując moim kodzikiem macie sobie szansę na zgarnięcie, tutaj aktualnie jest 7 skinów. Jaka jest wartość tych skinów? Tego wam nie powiem. Tak samo nie powiem wam, jaka jest aktualnie wartość tych nawai, ponieważ ceny na rynku skaczą i to bardzo ostro, bo no, po tym update'cie, o kurde, co? Aha, już myślę, że tak mało bitew. Po tym update'cie, co można robić koski, no to powiem wam, że naprawdę dużo się zadziało. I te nawaje były warte, tak szczerze mówiąc, wiecie ile? Ponad 3000 zł. Na dzień dzisiejszy, nie wiem, może z 1700, 1800 są warte. No chciałem wam to rozdać w lepszym momencie, no ale jak widać na razie niestety nie jest mi dane. Także musimy sobie poczekać, no aż wzrośnie wartość, w sensie no i tak jest, już macie konkursik, ale do tego czasu może będziecie mieć większą wartość tych nawai, także zachęcam was, żebyście po prostu sobie wzięli udział. Jest to taki w sumie większy konkurs na kanale, którego, jeśli nie chcę was skłamać, w tym roku chyba nie było na żadną kostkę. Było 5 bloków Bullet Queen, ale no na żadną kostkę nie było, także na zakończenie roku mamy właśnie taki oto konkursik. No i co? Mam nadzieję, że wam się spodoba taki konkursik, że weźmiecie sobie licznie udział, podeślecie go do znajomych.
Bo jeżeli będzie bardzo fajny odzew tym konkursikiem, no to od początku roku pomyślimy nad czymś kolejnym, także zachęcam Was bardzo serdecznie. A tutaj jak widać mam coś nagrzebane w dźwiękach, ale chyba to nie będzie przeszkadzało, żeby tam tego CSGO Skinsa jakoś tam słyszeć. Be the Monster, okej, on nie ma zaktualizowanej ceny chyba. Ogólnie dużo skinów ma chyba jeszcze niezaktualizowane ceny, żeby was nie skłamać. Aha, on sobie takie coś dropnął i ja chyba przegram tą bitwę przez to. Chociaż może powalczymy. Ogólnie dużo skinów ma chyba jeszcze niepoaktualizowane ceny, wracając. Więc jeżeli chcecie jakieś skinki wypłacać, no to najpierw upewnijcie się, że macie dobrą cenę, żeby nie było, że wypłacicie sobie skina ze strony za 1000 zł, on na przykład na rynku Steam będzie za, no nie wiem, kurde, za, no już tak nie 5 zł, ale za 500 na przykład, połowa wartości, no nie? Także sprawdzajcie sobie to, zanim sobie wypłacicie. Patrzcie sobie na Steam Order Buy. No i co, zrobimy sobie jeszcze jedną bitewkę, taki szybki odcineczek, ogłoszenie konkursiku miało być, także jest, Field Tested Minimal Wear. Zapraszam Was bardzo serdecznie na streamki, rozdajemy sobie bardzo dużo skinków. Aktualnie jestem w posiadaniu 30 M4 Stratosfera za 70 zł. Także te M4 będziemy rozdawać przez najbliższy miesiąc. Daję Wam to ponad 2000 zł, nie mówiąc już o skinach za 4-5 zł, także no co? Bardzo fajne konkursiki się szykują na koniec roku. Mam nadzieję, że licznie będziecie brać udział. No a od nowego roku lecimy na pełnej. Zbliża się też koniec roku, oznacza to, że będzie trzeba wpłacić na jakąś akcję charytatywną wszystkie pieniądze, które tutaj zabrakło nam, w sensie no, trzeba będzie wpłacić 10 zł za każdy dzień, w którym nie było shortsa na tym kanale. Przez styczeń, luty się trzymałem. Później nadszedł remont pokoju, trochę to zaniedbałem i tak naprawdę w sumie od kwietnia nie wrzuciłem żadnego shortsa. Liczyłem sobie, to będzie coś koło 2000 zł na cele charytatywne. Na jednym z ostatnich streamów w tym roku podliczymy sobie to. Podliczymy sobie to. No i po prostu wybierzemy sobie, na co pójdzie, czy na jakiś dom dziecka, czy na pieski, no nie wiem. Zobaczymy, co tam się trafi. A w dzisiejszym odcineczku to wszystko. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Wpadajcie sobie w opis, żeby zobaczyć, jakie są wymaganka na 6 razy Navaja Knife. A dzisiaj to wszystko. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Siemaneczko!